Wszystkim, jestem Lena i dzisiaj zapraszam Was na pogadankowy odcinek o tym, dlaczego influencerzy kłamią odnośnie operacji plastycznych. Bardzo wiele osób y, publicznych, nie tylko influencerów, y, zrobiło sobie jakieś poprawki, operacje plastyczne, a potem, kiedy w wywiadach są pytane o to, co sobie poprawiły, czy te usta są y, sztuczne, poprawione, zaprzeczają jakimkolwiek poprawkom i mówią, że tak, mój biust jest prawdziwy, tak, nie powiększałam ust, moje usta są y, prawdziwe, nie są sztuczne, gdzie gołym okiem widać, że hej, jednak ten biust magicznie w ciągu miesiąca Ci urósł, albo te usta jednak w przeciągu dosłownie kilku miesięcy stały się dwa razy większe i nie jest to efekt pomadki. Dlaczego w dobie y, tak dużej ilości y, rzeczy generowanych przez sztuczną inteligencję, gdzie autentyczność powinna być najważniejsza, y, osoby publiczne wciąż zaprzeczają poprawkom, które gołym okiem widać, że zostały zrobione i tym samym tracą gdzieś tam na swojej autentyczności, która jest obecnie, w obecnych czasach najważniejsza. Wrażenie, że nadal kojarzymy operacje plastyczne z karykaturami. Gdzieś tam, kiedy na przykład słyszymy o koronach czy licówkach na zębach, wciąż mamy tą klozetową biel w oczach, wielkie zęby i, i tak takie rzeczy też się zdarzają. Natomiast obecnie wiele poprawionych zębów wygląda bardzo naturalnie i tak jest właściwie ze wszystkim. Też kiedy myślimy o powiększaniu piersi, przed oczami widzimy te dwie wielkie piłki po prostu doczepione do klatki piersiowej i autostrada pomiędzy nimi. Natomiast wciąż operację plastyczną piersi można zrobić bardzo dobrze i może ona wyglądać naprawdę naturalnie. Myśląc o powiększaniu ust, często widzimy kaczy dziób, który wystaje, natomiast wciąż można to zrobić tak, że te usta będą wyglądać naturalnie. I przez to, że y, gdzieś tam w głowie wyrył nam się obraz tego kaczego dzióbka, y, tej klozetowej bieli na zębach, y, tych dwóch piłek, y, to kiedy myślimy o operacjach plastycznych, widzimy właśnie tylko to, tą sztuczność, tę karykaturę, a nie widzimy tego, że można powiększyć usta naprawdę w sposób ładny, który będzie wyglądać naturalnie. Można powiększyć biust, który nie będzie dwoma piłkami, więc gdzieś tam takie nasze myślenie, że to operacje plastyczne sprawiają, że, że staje się karykaturą człowieka, sprawia, że od razu myślimy o takiej osobie jako o takiej osobie pustej, płytkiej, sztucznej, bo przecież ten kaczy dziób, klozetowa biel, wielkie piersi, takie doczepione wręcz, to od razu właśnie myślimy o takiej, powiedzmy, przysłowiowej Karinie, która w taki sposób wygląda. I gdzieś tam, kiedy influencer mówi, że tak, powiększyłam piersi, tak, powiększyłam usta, to od razu mamy przed oczami ten nasz wykreowany już obraz i myślimy, o, kolejna influencerka, która jest tylko pusta, płytka i sztuczna. Wiele osób ma te operacje plastyczne zrobione naprawdę w dobry sposób. Komentarze, że około kolejny mały, zadarty nosek, kolejna influencerka, która poszła za trendem i zrobiła sobie mały, zadarty nosek. Jakby nie rozumiem tego, ponieważ wiele osobom taki nosek się po prostu podoba. Ja też zrobiłam sobie operację plastyczną nosa i nie ukrywałam tego, nagrywałam o tym filmiki i mój nos jest zadarty, ponieważ takie nosy mi się po prostu podobają i ja chciałam zadarty nosek. To, że komuś podoba się mały, zadarty nosek, świadczy po prostu tylko o tym, że takiej osobie się ten nos podoba, a nie o tym, że gdzieś tam jest trend yy, i kolejna osoba zrobiła sobie taki nos i wygląda jak wszystkie inne. Bo nos, który miała wcześniej, ją wyróżniał. No okej, może według Ciebie ten nos ją wyróżniał, a może dla tej osoby ten nos był gigantycznym kompleksem. Może gdzieś tam w dzieciństwie yy, inne osoby wyśmiewały się z takiego nosa, jakiegoś, nie wiem, garbatego, spiczastego, powiedzmy wiedźmowatego yy, i ta osoba jedyne, o czym myślała, to właśnie zrobić sobie taki mały Barbie nosek. I teraz w momencie, w którym ona dostaje hejt, że halo, twój nos był y, ładny, twój nos cię wyróżniał, y, a teraz wyglądasz jak każda inna. Może właśnie na tym jej zależało, może właśnie ona chciała wyglądać jak każda inna. Myślę, że to jest głównym powodem, dlaczego influencerzy y, ukrywają swoje operacje plastyczne, zaprzeczają temu, że operacje plastyczne zrobiły, czyli gdzieś tam taki hejt, który może na nich spaść, że hej, twój nos y, był twoją ozdobą, a teraz wyglądasz jak każda inna, albo o, kolejna powiększyła sobie piersi, kolejna z tym kaczym dziobem, y, gdzie w dobie na y, jakąś taką naturalność też, y, gdzie, gdzie ta presja na naturalność jest, to wszyscy chcą pokazać, że hej, ja jestem naturalna, ja nie jestem sztuczna, ale z drugiej strony, kiedy operacja plastyczna jest widoczna gołym okiem, to tutaj już nie ma sensu zaprzeczania, nie ma sensu yy, zaprzeczać, że tej operacji nie było w momencie, w którym ją gołym okiem widać, że ta operacja plastyczna była. I tutaj taka osoba zaczyna tracić na autentyczności, gdzie tak jak już wspominałam, w dobie A I, sztucznej inteligencji, ta autentyczność jest naprawdę bardzo ważna. I według mnie lepiej po prostu szczerze usiąść przed kamerą i powiedzieć: hej, tak, zrobiłam operację plastyczną, yy, miałam hejt odnośnie czegoś tam, albo na przykład yy, ta rzecz była moim kompleksem, albo po prostu miałam taki kaprys i to chciałam zrobić. Bo tak ja potrafię tutaj usiąść przed kamerą i powiedzieć: tak, hej, mój nos był właściwie moim kaprysem tak naprawdę. Yy, mój nos nie był jakiś garbaty, wielki, spiczasty, mój nos był prosty. Ja chciałam nosek zadarty, bo takie nosy mi się po prostu podobały. Więc tak, był to kaprys, ale to nie sprawia, że ja teraz jestem jakąś gorszą osobą, płytką czy pustą osobą. Uważam, że nie ma w tym nic złego to, że gdzieś tam sobie poprawiamy. Też uważam, że nie można przesadzić, nie można robić z siebie karykatury, ale w momencie, w którym są to gdzieś tam takie delikatne zmiany, które wyglądają bardzo naturalnie, to jakby czemu nie? Gdzieś tam medycyna estetyczna też kojarzy nam się z karykaturami, a medycyna estetyczna bardzo często są to zabiegi, które naprawdę pomagają na cerę albo zapobiegają różnym rzeczom, zapobiegają powstawaniu zmarszczek, albo skóra staje się bardziej gęsta, bardziej jędrna, usuwanie przebarwień po trądziku, usuwanie blizn potrądzikowych, to wszystko jest medycyna estetyczna i gdzieś tam takie wmawianie, że o, nie potrzebujemy tego, bo naturalność i w ogóle, że jest to zły krok, bo okej, stawiajmy na naturalność, okej, mówmy ludziom, tak, zaakceptujcie swoje ciało, ale w momencie, w którym ktoś ma ogromne blizny potrądzikowe, ogromne przebarwienia potrądzikowe i jest to jego ogromny kompleks i on nie wyjdzie z domu bez y, makijażu, to uważam, że nie ma sensu takiej osoby przekonywać do tego, że ma siebie zaakceptować. Okej, możemy mówić, słuchaj, jesteś piękna, najważniejsze jest to, co masz w środku, ale jeśli tak bardzo przeszkadzają Ci Twoje blizny czy przebarwienia, to naprawdę warto odłożyć sobie te pieniądze i pójść gdzieś tam na jakiś laser frakcyjny, usuwanie tych przebarwień, usuwanie tych blizn, bo poczujesz się po prostu lepiej sama ze sobą. I myślę, że gdzieś tam skorzystanie w przypadku takiej osoby z medycyny estetycznej da dużo lepszy efekt niż latami próbowanie jej wmawiać, że jest piękna taka, jaka jest. Medycyna estetyczna, y, operacje plastyczne mają po prostu pomóc nam lepiej czuć się samemu ze sobą, ale uważam, że do tego trzeba naprawdę dojrzeć. Jeśli osoba y, robi operację plastyczną, robi jakieś zabiegi medycyny estetycznej pod wpływem chwili, bo jest na to trend, y, to gdzieś tam może żałować tego, może stwierdzić, że hej, byłam głupia, niepotrzebnie to robiłam. To naprawdę trzeba bardzo zrobić dogłębny research y, i podejść do tego bardzo zdrowo. I uważam, że to jest główny jakby problem z całymi operacjami plastycznymi, że osoby nie podchodzą do tego um, przygotowane, bo trzeba gdzieś tam być na przykład świadomym też konsekwencji, że y, są skutki uboczne. Y, ta operacja plastyczna też może nie wyjść tak, jak, y, jak mamy oczekiwania. Trzeba być na to przygotowanym, trzeba wiedzieć to wszystko, że hej, czy lepiej, łatwiej jest zaakceptować swoje ciało, ten swój kompleks, czy jednak y, zbierać te pieniądze, podjąć się tej operacji, ale być świadomym tego, że coś może nie wyjść i może być gorzej niż na początku. Uważam, że autentyczność przede wszystkim y, jest to obecnie najważniejsza cecha i myślę, że ludzie będą właśnie tego szukać wśród twórców, y, czyli tej autentyczności, tej szczerości. Już gdzieś tam widać to w polecajkach, że, y, że ta szczerość jest najważniejsza i w momencie, w którym zaczniemy y, zaprzeczać temu, tym operacjom, tym poprawkom, to uzyskamy gorszy efekt, stracimy na wiarygodności. Ludzie nie będą chcieli oglądać takiej osoby, bo będą podważać wszystko, co ona mówi. Cokolwiek ona powie, cokolwiek poleci, to od razu będzie, że hej, ona też kłamała odnośnie operacji plastycznej, to może kłamie odnośnie polecania tego produktu. Że pojawia się też zarzut, że Gdzieś tam operacje plastyczne czy medycyna estetyczna może inspirować młode osoby i gdzieś tam jeśli influencerzy zaczną pokazywać, że to jak tutaj poprawiam, tu robię i w ogóle, to, to młodzież zacznie się inspirować. Młodzież będzie inspirować się cały czas, non-stop, w gazetach, we wszystkim. Mamy zretuszowane zdjęcia i tak dalej. A jak jeszcze zaczniemy im wmawiać, że hej, te pośladki zrobione przez B B L można tak naprawdę zrobić na siłowni, gdzie nie da się takich pośladków po B B L yy, zrobić na siłowni, to, to zaczniemy mieć odwrotny efekt. Ludzie będą się katować na siłowni, żeby mieć takie pośladki jak ta osoba, która tak naprawdę ma B B L. W przypadku akurat pośladków i B B L i tej siłowni mam wrażenie, że robią to głównie twórcy, którzy chcą sprzedawać swoje plany treningowe albo coś takiego, powiedzieć: hej, z moim planem treningowym uzyskacie takie pośladki jak ja mam, a potem jednak to wychodzi. Wychodzi, mam wrażenie, zawsze na jaw, że dany influencer nie zrobił tych pośladków za pomocą swoich treningów czy swojej diety, tylko za pomocą B B L. I tutaj kariera takiej osoby naprawdę może polecieć, bo straciła w ogóle na autentyczności. Uważam, że, że te filmiki o operacji plastycznych, o medycynie estetycznej powinny iść w tym kierunku, w uświadomieniu po prostu, jak to naprawdę wygląda w rzeczywistości, jaki jest ból, jakie jest ryzyko, jakie są skutki uboczne, jakie są też skutki pozytywne. Dajcie znać w komentarzach na dole, co myślicie na ten temat i dlaczego uważacie, że influencerzy kłamią odnośnie przebytych przez siebie operacji plastycznych. Jeśli lubicie pogadankowe filmiki, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie również kanał, by nie przegapić kolejnych odcinków. Do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa!